Aktualności poprowadzi Marek Durmała.
Dzień dobry Państwu. Kolejne przeciekające beczki, zawartość nieznana. Teren dostępny dla każdego. Ludzie mówią dużo i nie kryją wielkich obaw. Sprawę odkrywa reporterka Aktualności. Już za chwilę u nas Kaczyce i powiat cieszyński. Wcześniej zapowiedź pozostałych wydarzeń dnia. Zero tolerancji dla dopingu. Przyszły szeryf sportu bez nadużyć zabiera głos w Katowicach.
4 lata temu musiałem się oswoić z myślą, że będę ministrem sportu i turystyki. Tak na pewno teraz też muszę trochę się przyzwyczaić jeszcze.
Serca zabiły mocniej. 34 lata od rewolucji w historii polskiej kardiochirurgii.
Spełniliśmy te marzenia i plany, które profesor Religa, ówczesny docent, miał.
Czysty i kolorowy. Kolejny plac na glanc.
Początkowo to był brud, wszystko, a teraz jest bardzo ładnie.
Zero tolerancji dla dopingu, nie miliony, a miliardy dolarów na walkę o czystość sportu. Taki komunikat do świata z Katowic wysyła przyszły prezydent Światowej Agencji Antydopingowej. Prezydent Andrzej Duda, który oficjalnie otworzył międzynarodową konferencję w stolicy aglomeracji śląskiej, podkreślił wielką odpowiedzialność pierwszego Polaka na tak wysokim stanowisku w strukturach WADA. W Międzynarodowym Centrum Kongresowym obok 1700 osób ze wszystkich kontynentów nasza reporterka Ewelina Lach. Ewelino, świat dopinguje. Niech sport będzie czysty, ale kolejne brudy wychodzą na jaw. Jak nowy szef WADA z Tychów chce to zmienić?
Dzień dobry, Witold Bańka zostanie zaprzysiężony w czwartek. Swoją funkcję będzie pełnił od 1 stycznia, ale już dzisiaj zapowiada konkretne działania, absolutnie żadnego pobłażania dla sportowców, którzy będą sięgali po niedozwolone substancje. Mówi o radykalnych zmianach w kodeksie antydopingowym 2021, który tutaj zostanie zmieniony, który tutaj zostanie uchwalony, ale także Witold Bańka mówi na pewno i podkreśla, że potrzebnych jest więcej pieniędzy, 40 milionów dolarów, które to budżet, jakim dysponuje Światowa Agencja Antydopingowa w tym momencie i to jest zdecydowanie zbyt mało. I dzisiaj także Witold Bańka zaapelował o to, aby państwa zwiększały te pieniądze, bo tylko to pozwoli na skuteczną walkę właśnie z dopingiem w sporcie, a ten sport musi być czysty. O tym także mówił dzisiaj prezydent Andrzej Duda, który otwarł oficjalnie tą konferencję, która potrwa do czwartku i faktycznie bierze w niej udział 1700 delegatów z całego świata. Nigdy wcześniej w historii tej konferencji tak wielu przedstawicieli sportu nie pojawiło się na tym wydarzeniu. To oczywiście świadczy o randze i o tym, jak ważne to wydarzenie jest dla Polski w kontekście oczywiście sportu na całym świecie.
Serwis, odbiór, atak. I tak całą lekcję, choć to tylko WF w jednej z katowickich szkół, tu każdą potyczkę traktuje się poważnie.
Dużo trenujemy na WF-ie, siatkówkę, więc super jest.
Doping jak najbardziej wskazany.
Młodzież żyje tym wynikiem, to już nawet my czasami musimy te temperamenty gasić.
Czuć, że ktoś cię dopinguje i cię wspiera.
Kilkaset metrów dalej w Międzynarodowym Centrum Kongresowym tuzy świata sportu rozmawiały o dopingu, jakiego w sporcie być nie powinno, dopingu wydolnościowym. Wśród uczestników byli i czynni sportowcy, prezesi organizacji i federacji, naukowcy i sędziowie. Wszystkich przywitał obecny na otwarciu prezydent Andrzej Duda.
To jest tak jak walka ze złodziejstwem i z kradzieżami, bo w istocie doping jest formą złodziejstwa. Jest formą kradzieży sportowego wyniku, jest formą kradzieży sportowego sukcesu, jest formą podeptania czyjegoś wysiłku.
Przekonała się o tym doskonale Anita Włodarczyk. Kilkanaście dni temu młociarka otrzymała złoto za igrzyska w Londynie. Tytuł odebrano reprezentantce Rosji Tatianie Łysenko, u której wykryto stosowanie dopingu.
7 lat temu pamiętam doskonale też tą ceremonię medalową, bo to marzyłam wtedy o zdobyciu medalu.
Dziś, jak wielu medalistów, objęta jest międzynarodowym programem Adams. To oznacza, że kontrolę może mieć o każdej porze dnia i nocy.
Ja już z tych swoich kontroli dopingowych to już przeszłam, myślę, że ponad 100. Średnio raz w miesiącu to jest minimum, kiedy przechodzę kontrolę.
W polskim sporcie to już norma, w wielu szczególnie biedniejszych państwach co najwyżej marzenie Światowej Federacji. Zdarza się, że zawodnicy trenują na tylko sobie znanych warunkach.
Takie spotkania jak te nie tylko jakby pokazują drogę dla takich krajów wysoko rozwiniętych, tylko też wskazują kierunki dla tych krajów, gdzie ta walka z dopingiem w ogóle nie jest jeszcze dotknięta.
To właśnie w Katowicach ma zostać zaktualizowany kodeks antydopingowy, jednolity dokument o walce dla wszystkich państw i dyscyplin. Kierunkiem dla organizacji musi być kontynuowanie słuchania, uczenia się i wdrażania każdego rozwiązania, które wyeliminuje doping. Musimy to robić w partnerstwie. I pod nowymi auspicjami dziś witał gości, w czwartek to jego powitają jako nowego prezydenta największej na świecie tego typu organizacji.
4 lata temu musiałem się oswoić z myślą, że będę ministrem sportu i turystyki. Tak na pewno teraz też muszę trochę się przyzwyczaić, jeszcze tak do końca nie dociera.
Przed pochodzącym z Tychów aktualnym jeszcze ministrem sportu i turystyki spore wyzwania. To m.in. kwestia zawieszenia Rosji w Komitecie Olimpijskim czy zwiększenie budżetu. Dbająca o czysty sport WADA ma dziś 40 milionów dolarów, tyle ile najbogatsze polskie kluby piłkarskie. Kongres antydopingowy organizowany jest co 6 lat. Dyskusja w Katowicach potrwa jeszcze 2 dni. Jej wyniki relacjonuje niemal cały sportowy świat. Szymon Oślizło, Aktualności.
Tam też dyskusja nie tej skali, ale emocje wielkie. Na widok wybitych szyb furtka otwarta na oścież, wokół przerdzewiałe bramy, a w środku przeciekające beczki składowane tam od wielu lat. Na uboczu, ale nie umknęły uwadze mieszkańców Kaczyc, niewielkiej miejscowości w powiecie cieszyńskim. O tej sprawie mówią tam wszyscy, ale poza tym nic się nie zmienia, dlatego interweniujemy. Sprawą zainteresowała się cieszyńska prokuratura i Zuzanna Czyż, która pyta, kto posprząta ten bałagan i kto na nim zarabia.
To hala przy dawnej kopalni w Kaczycach, czyli miejscowości na granicy polsko-czeskiej. Tutaj już od wielu lat się nie fedruje, za to składuje. Toksyczne chemikalia, żrące i łatwopalne, a co ważniejsze, ogólnodostępne, ponieważ wejść tutaj może każdy. Mieszkańcy walczą z tym procederem i proszą, by ktoś w końcu wywiózł te toksyczne chemikalia z ich podwórka. Jednak perspektyw na to brak, gdyż firma, która odpowiada za transport ich właśnie tutaj, od wielu lat nie istnieje.
Wieczorem nie idzie okna otworzyć, śmierdzi i tak dalej. Tiry bez przerwy jeżdżą z odpadami. Nikt się tym nie interesuje. Jak to jest, tak dalej. Dzieci mają, wszyscy mają tam dostęp. To powinno jakoś być zabezpieczone i tak dalej. Żyjemy też na bombie ekologicznej. Powinien być ten właściciel tych śmieci. On się powinien tym zainteresować.
Ale od lat nikt się nie interesuje, bo to równa się z przejęciem olbrzymiego długu po poprzednim właścicielu. W ciągu ostatnich 10 lat działka przechodziła z rąk do rąk.
Właściciel, jak już widział, że terminy dochodzą i kolokwialnie mówiąc nie wywinie się spod tego nakazu, zbył po prostu tą nieruchomość, próbował pozbyć się długów.
A dług jest ogromny. Utylizacja chemikaliów to koszt nawet 2 milionów złotych. Gminę liczącą 13 tysięcy mieszkańców zwyczajnie na to nie stać.
Żeby po prostu zbyć tę działkę, to trzeba chcieć ją nabyć. Natomiast my, posiadając decyzje nakazowe na właściciela, tak do końca nie jesteśmy zainteresowani, żeby wziąć sobie na głowę taki duży ciężar.
Była tu inspekcja ochrony środowiska z Katowic, miała zrobić badania. Te badania chyba nie zrobiła tak jak trzeba, ponieważ było to w sądzie i sąd odrzucił postępowanie ze względu na brak badań i jeszcze dodał w uzasadnieniu, że to jest zlokalizowane z dala od osiedli ludzkich i odrzucił to wszystko.
Z dala to duże nadużycie. Hala oddalona jest od osiedli mieszkaniowych o 300 metrów, a w środku.
Bo tam jest zgromadzonych około 40 tirów tych beczek, czyli gdzieś 1000 ton.
No ludzie się boją, no tam jest, to jest dość duże osiedle, no, blisko tej lokomotywowni. No.
Na biurkach urzędników rosły sterty dokumentów, tutaj piętrzyły się odpady. Dziś po wielu latach pojawił się cień szansy na posprzątanie tego bałaganu.
Wystąpiliśmy ponownie do prokuratury, no i czekamy i w ubiegłym tygodniu otrzymaliśmy telefoniczne powiadomienie, że prokuratura rozpocznie działania w tym kierunku, żeby przymusić tego właściciela do wykonania nakazu.
Zuzanna Czyż, Aktualności.
Aktualności na półmetku, już za chwilę u nas drzewo, które miażdży samochód i droga do odszkodowania, która zapewne zmiażdżyłaby nawet tych najbardziej twardych.
Zmiażdżone drzwi, nie ma szyby, jest uszkodzona maska, także przedni zderzak.
Firma odpowiada w tym momencie od chwili zgłoszenia zgodnie z umową według kodeksu cywilnego za wszystkie szkody, które powstały w wyniku nieprzeprowadzenia wycinki.
Wcześniej błysk historii. Narodowy Bank Polski do obiegu wypuścił dziś monety z wizerunkiem Wojciecha Korfantego. Wszystko w ramach serii Stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości.
2, 1 i z dumą prezentujemy Państwu.
Są to dwie monety śląskie. Po dość długim nieobecności monet śląskich, które Narodowy Bank Polski emitował. Ostatnim monetą śląską był dziewięciozwójka.
Monety w srebrze i w złocie. Myślę, że jest kolejnym krokiem po pomniku, po wielu publikacjach. Wojciech Korfanty na stałe znajdzie swoje miejsce w świadomości społecznej Polaków jako wybitny polityk, ojciec niepodległości.
Złota moneta o nominale 100 zł ma swój limit, to 1500 sztuk. Srebrna o nominale 10 zł ma nakład około 13 tysięcy, mimo wartości kolekcjonerskiej. Obydwie są pełnoprawnym środkiem płatniczym. Serca wszystkich Polaków zabiły mocniej. 34 lata temu profesor Zbigniew Religa przeprowadził w Zabrzu pierwszy udany w kraju przeszczep serca. Fenomenalny zespół lekarzy otworzył drogę do rozwoju kardiologii i kardiochirurgii w Polsce. Do dziś Zabrze to kuźnia specjalistów od serca, na których czele teraz stoi profesor Marian Zembala. O przełomie w polskiej i śląskiej medycynie z perspektywą na przyszłość Marta Janota.
Dar życia. Dzięki przeszczepowi serca oddycha i odzyskuje sprawność. Grzegorz Wojdala cieszy się każdym dniem spędzonym z żoną i wnukiem.
Dostałem serce po kobiecie, bo taki zapłaciliwe się zrobiłem. Dziękuję.
Takie słowa w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu padają najczęściej w kraju. Program transplantacji serca istnieje tu od 34 lat.
Dla takich, dla których wyczerpała się już terapia farmakologiczna, dla takich, dla których nie możemy już zaproponować im w dalszym leczeniu mechanicznego wspomagania krążenia.
5 listopada 1985 roku profesor Zbigniew Religa z zespołem przeprowadził pierwszy w Polsce udany przeszczep serca.
To było dla nas wielkie wyzwanie. Ja sobie chyba wtedy nie zdawałem sprawy, że to tak bardzo zmieni oblicze polskiej medycyny.
34 lata temu wizjoner i wybitny kardiochirurg marzył o tym, aby w Zabrzu rocznie wykonywano 70 transplantacji serca.
I od tego czasu myślę, że Tak sporo zrobiliśmy. Myślę też spełniliśmy te marzenia i plany, które profesor Religa, ówczesny docent, miał. Osiągnęliśmy tą liczbę 70, o której zawsze marzył.
W zeszłym roku w Śląskim Centrum Chorób Serca przeszczepiono aż 74 serca, w tym do tej pory 60. Sytuacja zupełnie nieporównywalna z tą z lat 80.
Oczekujących było dwóch, trzech. Na tą chwilę w Śląskim Centrum Chorób Serca oczekuje 230 biorców, z czego 30 jest zakwalifikowanych w trybie pilnym.
W całym kraju oczekuje 450 chorych.
Chciałbym chociaż w części wrócić do tego, bo w tej chwili jestem wykluczony absolutnie. Serce nie pozwala mi na wykonywanie żadnych, nawet takich codziennych czynności.
Na transplantację serca w ciągu ostatnich 34 lat doczekało się około 2000 Polaków. Aż 1370 z nich szansę na nowe życie otrzymało w Zabrzu. Marta Janota, Aktualności.
A jeden z lekarzy od serca w portrecie subiektywnym. Marianna Dufek rozmawiała z profesorem Andrzejem Bochenkiem na naszej antenie 23 listopada o 10:00. Polecamy już teraz. Centrum miasta, środek dnia, ulica Cyganerii to jedna z najbardziej uczęszczanych ulic w Tychach. To tam o krok od tragedii drzewo spada na ulicę, ofiar brak, szkód i pytań wiele. Wśród nich kto za to odpowiada? Pytanie o tyle ważne, że poszkodowanemu, którego auto nadaje się jedynie do kasacji, nie pozwala uzyskać odszkodowania. O łańcuszku odpowiedzialności na samym końcu z bezradnym człowiekiem. Mariola Fabiańczyk.
Zmiażdżony samochód w centrum Tychów. Sprawcą spróchniałe drzewo.
Słupek na całej długości, zmiażdżone drzwi, nie ma szyby, jest uszkodzona maska, także przedni zderzak, oba błotniki.
Szkody wyceniono na ponad 50 tysięcy złotych. I choć drzewo miało zostać wycięte do końca marca, a zdarzenie miało miejsce pod koniec lipca, to winnych wciąż brak.
Samochód stał na płatnym miejscu abonamentowym, które jest w zarządzie Miejskiego Zarządu Ulic i Mostów. Miejski Zarząd Ulic i Mostów stwierdził, że nie poczuwa się do odpowiedzialności, ponieważ zawarli umowę z firmą Bioekos, która powinna to drzewo usunąć.
Firma odpowiada w tym momencie od chwili zgłoszenia zgodnie z umową według kodeksu cywilnego za wszystkie szkody, które powstały w wyniku nieprzeprowadzenia wycinki.
O komentarz poprosiliśmy firmę Bioekos, jednak ta odmówiła, twierdząc, że nie jest stroną w sprawie. Zdaniem prawników takie przypadki nie są rzadkością i choć uzyskanie odszkodowania za uszkodzony samochód potrwa, to nie warto odpuszczać.
Z doświadczenia wiem, że sprawy, szczególnie z udziałem gminy bądź Skarbu Państwa, najczęściej kończą się w sądzie. W przypadku omawianym Tutaj prawdopodobnie odpowiedzialność będzie spoczywała na podmiocie, któremu zlecone zostały prace przez miasto.
Rozgoryczenie, bezradność i fatalna perspektywa. Samochód stoi od 3 miesięcy, postoi pewnie jeszcze kilkanaście kolejnych.
Miasto ma sprawować nadzór nad wykonywaniem zawartych umów ze spółkami zewnętrznymi. No jest to szokujące, że nie wiemy tak naprawdę, co nas może spotkać w centrum dużego miasta. To mogła być matka z dzieckiem, to mogło być starsze małżeństwo.
Nie wykonali zlecenia, w związku z tym na mocy umowy nałożyliśmy na nich karę. To jest ta nasza kontrola, ta nasza weryfikacja.
Chodzi o karę w wysokości 6 tysięcy złotych, czyli prawie dziesięciokrotnie mniej niż wartość szkody, którą spowodowało spróchniałe drzewo. Mariola Fabiańczyk, Aktualności.
Jest zjeżdżalnia, drewniane leżaki i płytki pod butami, ekstrawagancja miesza się tam z elegancją. Przykuwa oko, bo dookoła tęczowe barwy. Przy ulicy Dyrekcyjnej w Katowicach powstał 10. już Plac na Glanc. To najbardziej kolorowe podwórko w kilkuletniej historii tego przedsięwzięcia, które z pomocą miasta i projektantów stworzyli sami mieszkańcy.
Zależało na tym, żeby to było bezpiecznie, bo to podwórko było całe betonowe, było już zniszczone, zalewało je, było popękane.
Rolą architektów jest to, aby sugestie mieszkańców, życzenia złożyć w całość, która będzie spełniała ich oczekiwania, ale zarazem wprowadzała coś nowego.
Fajnie, bo inicjatywy jakieś sąsiedzkie powstają, też jakieś wspólne sadzenie kwiatów, roślin było. Dzisiaj impreza.
Teraz możemy się pochwalić 10. projektem zrealizowanym, chyba najbardziej kolorowe podwórko ze wszystkich, jakie do tej pory zrobiliśmy.
Początkowo to był brud, wszystko, a teraz jest bardzo ładnie. Te podwórko i do dzieci pięknie, zjezdnia, wszystko jest cudownie.
No pięknie to wygląda. Na koniec ulica Krzywa, tylko z nazwy, bo tak naprawdę nierówna dla każdego z mieszkańców Rogowa koło Wodzisławia Śląskiego. Przeszła gruntowny remont. Jedni są zadowoleni, inni zaskoczeni, jeszcze inni przerażeni. Bo tuż za bramą posesji pojawiło się małe urwisko. Wyjechać się nie da, bo pół metra dzieli krawężnik od jezdni. Jak to możliwe? Na Krzywej. Prosto wytłumaczy to Państwu Artur Harendarczyk.
Na rogu ulicy Krzywej w niewielkim Rogowie krzywo patrzeć można na tę prostą w zamyśle robotę.
Nie dziwi was trochę ten wjazd, panowie?
Nie, dziwi nas ino jedno.
No.
Droga była całkiem inaczej zrobiona kiedyś.
No właśnie.
Była górka i pani miała wjazd, a oni się obniżyli z drogą całą.
To nie żadna zniżka formy, ani obniżka standardów drogownictwa. Wprost przeciwnie, droga jest tam, gdzie przewidywał projekt. Teraz to wjazd jest za wysoko.
To jakoś to rozwiążą na pewno.
No muszą. No.
Przecież tak tego nie zostawią.
Płaska jak stół ulica Krzywa trzyma swój poziom, który w pionie do poziomu mieszkańców będzie miał jakieś pół metra różnicy.
Jak zaczli robić, to mogli zajrzeć coś, jako mają robić.
O tym, że coś poszło tu nie tak, kanałami oficjalnymi dowiedział się inwestor, czyli Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji z Wodzisławia Śląskiego.
Droga ma nazwę Krzywa i miała być przebudowana po to, żeby była bardziej prosta, więc pewnym osobom ta droga się podniosła wobec pewnych osób, a wobec pewnych się obniżyła. No i teraz każdy wjazd trzeba dostosować do drogi.
Robota poszła drogowcom gładko, tak jak gładki jest teraz nowy asfalt, aż trudno znaleźć tu dziurę w całym.
Stara droga była i wszystkim pasowało.
Spasować na tym inwestor nie ma zamiaru, twierdząc, że to nie przelewki. Zapowiada wpompowanie kolejnych pieniędzy, aby sytuację na Krzywej wyprostować.
Trzeba się po prostu w tym momencie dostosować do poziomu niwelety drogi.
To idzie wszystko zrobić. No, że koszta, nie?
Koszty sięgające prawie 10 milionów złotych można zaakceptować, co innego koszty społeczne. Tych już tak łatwo nie da się przeskoczyć. Dosłownie. Artur Harendarczyk.